Ja nazywam się Grażyna Kuroń i razem z Polskim Spichlerzem kontynuujemy nasze wspaniałe przepisy. Tym razem naszym bohaterem będzie coś słodkiego, czyli miodek. Dzisiaj zaserwuję leniwe, ale w zupełnie innej odsłonie. Nasze leniwe rozpocznę od oczywiście dobrej jakości twarogu. Do tego dodam około siedemdziesiąt gramów mąki. Ja tak daję z pięć łyżek. I dodam na oko mąki. Oczywiście wolę dodać mniej, żeby w razie czego, kiedy nam konsystencja ciasta wyjdzie zbyt płynna, to żeby w razie czego sobie zagęścić tą mąką. Jedno jajko. Zrobimy sobie hop. I szczypta soli. Solidna, nie boimy się przełamania smaku. Ja specjalnie nie dodaję nam cukru, bo raz, że można je potem fajnie wykorzystać, a poza tym na końcu mamy nasz bohater, czyli miód. Nasze składniki fajnie już się połączyły. Teraz sobie mogę spokojnie wziąć łyżkę mąki, podsypać. Dla mnie leniwe to jest takie wspomnienie z dzieciństwa, kiedy wracałam właśnie jesienią, zimą do domu, a moja mama czekała z ciepłymi leniwymi i zazwyczaj używała bułki tartej albo cynamonu i właśnie te klasyczne zawsze mi skradły serce, ale no nie byłabym sobą, gdybym nie dodała czegoś fajnego. I dzięki temu, że mamy naprawdę fajne miody, właśnie Polski Spichlerz daje nam różne propozycje, nie tylko klasyczne. Możemy wykorzystać pomarańczowy albo malinowy, albo miętowy, nie tylko do lemoniady. Myślę, że takie leniwe będą fajną alternatywą właśnie z odrobiną miodu z miętą. I pod skosem w taki właśnie sposób. Wiecie, ja to robię powoli, a moja mama w dzieciństwie to po prostu ciach, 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 już wszystkie pokrojone. A już w ogóle świetną alternatywą by było, i myślę, że to też by było ciekawe połączenie. Co sądzisz o takim wędzony twaróg? Można kupić normalnie w każdym dużym sklepie. Wymieszać takie leniwe i z rabarbarem i odrobiną boczku. Ja bym, ja bym zjadła. Gotuję naszą wodę, wrzucam nasze leniwe i czekamy, aż wypłyną. Po wypłynięciu daję im takie trzydzieści sekund, żeby były idealne w środku i pokażę Wam moją dekorację.
A o jakie danie najczęściej znajomi proszą Cię, żebyś im zrobiła?
Mm, chińszczyzna. Nawet jest przepis chińszczyzna Kuroniów. Ja rzeczywiście bardzo dobrze się czuję w azjatyckich daniach. Po pierwsze są szybkie, zdrowe, zazwyczaj mają bardzo dużo warzyw. No i mi smakują. Ja gdzieś tam, wiadomo, że polska kuchnia rządzi, natomiast azjatycka też jest blisko mojemu sercu. Oczywiście nie daję całość do garnuszka, żeby nie zmniejszyła nam się za bardzo temperatura wody, tak jak w przypadku pierogów, więc wrzucam mniej więcej tak połowę porcji i daję im chwilkę, aż się pogotują. A w międzyczasie podprażę sobie orzechy, bo jeżeli orzechy wrzucimy na patelnię i nadamy im lekko taki złoty, rumiany kolor, to one naprawdę wydobywają zupełnie inny smak.
I też się nie boję. Daję trochę migdałów, trochę orzechów laskowych i trochę włoskich. Dosłownie daję im chwilkę. Wrzucę takie, taką pół kosteczki masła do garnuszka i pokażę Wam, jak się robi wspaniałe orzechowe masło, inaczej palone. To jest pięćdziesiąt gramów, ale kto się boi masła? Hopa, proszę bardzo. To jest bardzo proste, bo wystarczy, że to masło nam się rozpuści, po czym wydobędzie to białko i to białko będzie tak chwilę nam się ruszać, tańczyć w tym masełku. I jak nasze białko opadnie i zacznie się rumienić, to znaczy, że ten orzechowy, karmelizowany posmak już się wytwarza i należy wyłączyć, bo to jest bardzo e, ważny moment. Pierwsza porcja już jest gotowa. Widać, że ładnie białko oddzieliło się od tłuszczu i to jest ten moment, kiedy za chwilę nasze białko opadnie na dno i jak zacznie lekko brązowieć, to wyłączamy nasz ogień bądź indukcję. Nie byłabym sobą, gdybym nie wymyśliła jakiejś alternatywy dla bułki tartej i nie dość, że to jest, e, uważam, że lepsza, to jeszcze zdrowsza, bo fajnie bilansuje posiłek, ma dużo omega trzy i sześć, idealne dla naszego mózgu i są to podprażone orzechy. Naprawdę w strukturze bardzo fajnie przypominają, ale też dają świetny aromat. Najlepiej podawać takie gorące, bo idealnie nam się rozpuści masełko i nasz miód, także perfekcyjnie. Dobrze. I teraz nasza kwintesencja. Niewiele zmian, a jakże niesamowity smak, czyli nasze palone masło polewamy. No i teraz musimy dać odrobinę słodyczy. Zobaczcie, w niższej temperaturze, ale dłużej. Nasz miód idealnie się rozpuścił i dzięki temu zobaczcie. Lekki pomarańczowy aromat. Dajemy sporo, ponieważ w naszych leniwych nie ma cukru. O Jezu, jak to wygląda. I do tego nasze zarumienione orzechy. A to pachnie.
Hmm. Jedni gotują, inni testują.
Pa, pa.